Gracja.
Emilia.
Oliwia.
Dzisiaj tworzycie mural tutaj na jednej ze ścian waszej placówki. Co to za mural?
Jest to mural stworzony, tworzony e, przez uczniów, e, przez współpracę z panem Jarosławem Ejsmontem, e, który do nas dzisiaj przyjechał właśnie ze Szczecina i nam pomaga tworzyć takie nasze wspólne dzieło.
Kilka godzin pracy. Jak wyglądał początek tej pracy?
Najtrudniejsze jest to, że rozpadało się i e, oczywiście kreatywni ludzie wymyślili właśnie namiot, e, a później organizacja, pomysł każdego ucznia z osobna, e, ich twórczość od początku do końca. I pomaga nam w tym właśnie pan Jarosław, e, pani Marta jest z nami, no i wspólnie jakoś działamy i tworzymy.
To wszystko to takie spontaniczne rysunki, czy coś było zaplanowane?
Trudno w naszej pracy o zaplanowanie. Jest to totalnie spontaniczna praca, od początku do końca dzieciaki go, ją, ją tworzą, no i efekt będzie za chwilę widoczny.
A tobie co udało się namalować?
Tęcza.
Czego zacząłeś malowanie?
Kij i pędzel.
Ciężko było?
Nie.
Skąd w ogóle pomysł, żeby takie działanie tutaj przeprowadzić?
Skąd? Nie wiem, skąd się wzięła inspiracja, ale pomyślałam sobie, że to jest dobry pomysł na to, żeby właśnie wykorzystać tą ścianę tutaj na twórczość naszych uczniów. Pałac trochę ożywić. Mamy piękny krajobraz, dzieciaki mają mnóstwo pomysłów i, i talentów i dlaczego nie? Dyrektor też się na to zgodził, przyklasnął pomysłowi, więc wystarczyło tylko zorganizować, spiąć wszystko, poprosić o pomoc między innymi Stowarzyszenie Amala, które pomogło nam w tworzeniu i zakupie materiałów do malowania, bo bez pędzli i farb by się to nie udało.
Na ścianie cyferki tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa dwa tysiące dwadzieścia dwa. Co to znaczy?
To jest bardzo ważna data dla naszej placówki. To jest pięćdziesięciolecie, które będziemy obchodzili we wrześniu i właśnie na ten czas przypada pięćdziesięciolecie funkcjonowania, działania szkoły.
Ten mural można powiedzieć, że wpisuje w obchody.
Dokładnie tak, wpisuje się jak najbardziej. To jest ten moment.
Przypomnijmy jeszcze, w jakiej placówce jesteśmy.
Jest to zespół placówek edukacyjno-terapeutycznych w Bobrowie, a e, i też w tym momencie też znajdujemy się w Bobrowie.
Kto uczęszcza do placówki?
E, Do placówki uczęszczają dzieciaki z różnymi niepełnosprawnościami, niepełnosprawność umiarkowana, znaczna, głęboka, z różnymi sprzężeniami i różnymi też dysfunkcjami, więc szeroki zakres niepełnosprawności i dysfunkcji.
Dzisiejsze zadanie to takie chyba nietypowe dla nich.
Nietypowe jest to, że przestrzeń i faktura, czyli że na zewnątrz i ściana, ale tworzymy, malujemy ogólnie na co dzień w naszej pracy.
Jakie działania w-, inspirują dzieciaków?
Inspirują i wyrażają. Jest to nowy sposób po prostu mural wyrażania siebie, rysunki, faktura, dłonie. Proszę zobaczyć, jak wyglądamy, więc wykorzystujemy cały potencjał ich pracy. Tak, Gracjan cały wymalowany.
Krystian Ignacak, dyrektor Zespołu Placówek Edukacyjno-Terapeutycznych w Bobrowie. Serdecznie witam wszystkich Państwa. Dzisiaj spotykamy się tutaj na muralu Na muralu podsumowujących projekt edukacyjny dla uczniów klasy jeden trzy. Jest to jeden również, jedno również z przedsięwzięć, które będzie za momencik clou naszego, naszej szkoły, czyli kolejne obchody rocznicowe pięćdziesięciolecia i rozpoczynamy właśnie od takiej wspólnej pracy dzieci, młodzieży. Zaprosiliśmy znanego artystę, pana, Stanis- pan, pana Jarosława Ejsmonta, który swoim, tu, swoją wiedzą, tym spojrzeniem artystycznym ma, ma rozpocząć i uświetnić nasze obchody, a one już niedługo.
Widziałem, podglądał pan finał tych prac. Jak się panu podoba ten cało, ta całodzienna praca tutaj w placówce?
No myślę, że tych murali powstaje dzisiaj bardzo dużo, oprócz znanych piłkarzy, no choćby tutaj mural z Kazimierzem Deyną w Warszawie, który no jest symbolem Legii Warszawa, i powstają tego typu małe murale. Jest to na pewno pokazanie emocji, pokazanie trochę innego spojrzenia na sprawy sztuki i myślę, że bardzo fajna zabawa i rozrywka dla dzieciaków. Takie twórcze zajęcia.
A też chyba integracja dzieci z wychowawcami.
Tak, na pewno jest to trochę inaczej. Inaczej w szkole, inaczej w ławkach, inaczej przekazywanie wiedzy merytorycznie, teoretycznie, a inaczej wyjście. Tak naprawdę nasza szkoła miała zmierzać w, stosu- w tym kierunku, żeby nauka odbywała się przez doświadczenie, przez dotyk, a nie tylko, nie tylko w klasie. I myślę, że to jest jeden z takich elementów. I my tak prowadzimy tu u nas zajęcia. Dzieciaki są bombardowane, jeżeli tak mogę powiedzieć, różnymi bodźcami, no bo w każdym coś drzemie, tylko trzeba z niego to wydobyć.
Jarosław Ejsmont, malarz.
Dzisiaj pan tutaj wspólnie z wychowawcami i podopiecznymi ośrodka malował. Co pan dzisiaj malował z nimi?
No to mieliśmy takie zadanie na wyobraźnię i pytanie było do dzieci, bo nie każdy jest w stanie wymyślić sobie pomysłu, co, co hasło było takie. Umiesz ptaki, umiesz to, umiesz to. Ja umiem płaszczyznę zamalować. No i tak dzieliliśmy rolę i patrzyliśmy, żeby to się jakby łączyło ze sobą, żeby było w miarę harmonijnie skomponowane. I oczywiście zdarzały się tacy, którzy bardzo dobrze namalowali, także którzy mniej. Jak ci mniej, to się tam im trochę pomogło, żeby było tak samo jak tym, tym, żeby nie, żeby nie stworzyć, to nie są studia, żeby nie stworzyć niezdrowej konkurencji, żeby nie było takiego czegoś, że, że ja jestem lepszy, a ten nie. I udało się to uniknąć, ale to dzięki doświadczeniu nauczycielek, bo ja oczywiście tak bym nie zrobił, nie?
Finalnie, co widzimy na ścianie?
Widzimy takie bardzo dobre momenty i, i, i w całości jest dobrze. Teraz, osta-, teraz już pani maluje tylko tło, ale ten, te słońce naprawdę Ilustruje tę atmosferę tej pracy dzisiejszej.
A jak współpracowało się z osobami niepełnosprawnymi?
No, to jest taka dosyć skomplikowana sprawa i dosyć wyczerpująca psychicznie. Bo tutaj widzę, one ciągle albo nie potrafią y, utrzymać przez dłuższy czas y, koncentracji. Ale one wiedzą, te nauczycielki, jak to, jak ich zainteresować, jak z nimi tam rozmawiać i tak dalej.
Pan na początku koncepcję, jak ten mural będzie ostatecznie wyglądał, czy to przyszło w trakcie?
Przyszło w trakcie, dlatego że takich rzeczy jakby nie można zakładać. Zresztą pomysły na mural to jakby jakiś tam projekt zrobi, jakąś tam postać polityczną i tak dalej, a to jest takie malarstwo, które ma wyniknąć z nastroju, powiedzmy, chwili i tego dnia i tak dalej. Było trochę słońca, trochę deszczu, a w ogóle jest bardzo optymistyczny, optymistyczne malarstwo.
Tak chciałem zapytać, bo mimo, mimo tego deszczu chyba właśnie widać ten optymizm na muralu.
Widać wyraźnie, no przez te kotki, ptaszki, zwierzątka. No nie byliśmy trochę, trochę, trochę jakby nie było czasu, żeby jakieś postacie ludzkie poumieszczać, nie? Bo to już by wymagało znalezienia jakąś osobę młodą, dziecko, które by jakby to potrafiło zrobić. A nie mieliśmy czasu, żeby to przećwiczyć gdzieś obok. Ale to nie szkodzi, absolutnie. Trochę wyszło abstrakcji, trochę intuicji kolorystycznej i właśnie dobrze się pracuje z młodymi osobami, bo one jakby patrzą na kolor zupełnie intuicyjnie. Nie zastanawiają się, co do czego zestawić, jaki ko- jak użyć, czy czerwona do białego, czy biały do niebieskiego i tak dalej. Robią jak widzą i koniec. I to, to jest ta zaleta tego.